Witam Państwa w czwartek dwudziestego szóstego lutego. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. W serwisie dzisiaj, czy jest decyzja w sprawie przystanków na Ułańskiej? Co z pałacykiem na Witosa? Zabiorą wielkie gabaryty. Rodzicu złóż deklarację. Nowy system, więcej pracy. I weteran wojenny z Żar bohaterem książki. Powrót przystanków na Ułańską to jeden z tych tematów, do którego warto wracać. Sprawdzimy, na jakim etapie jest wdrażanie przedwyborczej obietnicy pani burmistrz. Nie będzie parkingu, wrócą przystanki. To już pewne. Przystanki autobusowe wrócą na ulicę Ułańską. Decyzję w tej sprawie wydał wczoraj referat do spraw organizacji ruchu i transportu Starostwa Powiatowego w Żarach.
W dniu wczorajszym, czyli dwudziestego piątego lutego, projektant, który występował w imieniu Gminy Miejskiej Żary, odebrał zatwierdzenie projektu organizacji ruchu dotyczące zmiany na ulicy Łańskiej, polegające na utworzeniu zatoki autobusowej.
Cieszę się niezmiernie, jestem usatysfakcjonowana. Sądzę, że ze mną wielu mieszkańców naszego miasta. Przed nami teraz kolejny etap, czyli wszystkie działania związane z reorganizacją ruchu i takim przygotowaniem tej ulicy do nowej organizacji ruchu. Będziemy mieszkańców zawiadamiać o tym, w jakim terminie to wykonamy tutaj we współpracy z firmami, które będą realizować już te narzędziowe sprawy przy ulicy Ułańskiej.
Korzystający z komunikacji miejskiej nie kryją zadowolenia z powodu powrotu przystanków w ich dawne miejsce. Przyjezdni natomiast do dziś mają problem z odnalezieniem przystanku.
Przyjeżdżam, no teraz mi zmusiło, że musiałam przyjechać po papiery.
I szuka pani przystanku?
I szukam przystanku, nie mogę znaleźć.
No było bardzo wygodnie, jak tutaj były, nie trzeba było taki kawał zasuwać, nie z zakupami. No i dobrze by było, jakby to było tutaj.
Wrócą na pewno już.
No to dziękuję.
Przystanki w tym miejscu zlikwidowano trzy lata temu decyzją burmistrza Wacława Maciuszonka. O powrocie przystanków na Ułańską będziemy informować Państwa na bieżąco. Co stanie się z jedną z najatrakcyjniejszych budowli w naszym mieście? Mowa o budynku zwanym Pałacykiem, w którym kiedyś mieściła się szkoła podstawowa numer dwa w Żarach. Prywatna posesja, przedszkole, a może coś zupełnie innego. W czyje ręce trafi pałacyk na Witosa? Miasto podjęło decyzję, co stanie się z dawną siedzibą szkoły podstawowej numer dwa w Żarach.
W chwili obecnej jesteśmy w trakcie przygotowania dokumentów, aby można było tę nieruchomość przeznaczyć do sprzedaży.
E, kwota jest jakaś?
Nie, w tej chwili nie mogę Pani odpowiedzieć, dlatego że w momencie, kiedy będziemy mieli komplet dokumentów, zostanie wyłoniony rzeczoznawca majątkowy, zostanie wyceniony i dopiero wtedy możemy podjąć jakiekolwiek decyzje co do wartości tej nieruchomości.
Miasto jest w trakcie wyłaniania rzeczoznawcy majątkowego, który określi dokładnie wartość tej nieruchomości. Od drugiego do siódmego oraz dziewiątego marca żarski Pekom odbierać będzie wielkie gabaryty. Czego mieszkańcy mogą się pozbyć w ramach zbiórki? Tego wszystkiego, co zalega w domach, a więc na przykład starych mebli, dywanów, zużytego sprzętu R T V i A G D. Odpady wielkogabarytowe przygotowane do odbioru należy wystawić przed posesję w miejscu, które umożliwi swobodny dojazd specjalistycznego pojazdu w dniu wywozu. Odbiór Pekom rozpocznie drugiego marca od ulic Białostockiej, Męczenników Oświęcimskich, Szarych Szeregów, Zawiszy Czarnego, pierwszego maja, Jagiełły, jedenastego listopada, Długosza i Podwale. Szczegółowy wykaz ulic oraz dat odbioru wielkich gabarytów dostępny jest na stronie w w w kropka pekom kropka com kropka p l. Rodzicom dzieci w wieku przedszkolnym przypominamy, że od najbliższego poniedziałku mogą składać deklarację dotyczącą kontynuowania edukacji przedszkolnej przez ich pociechy.
Od drugiego do dziewiątego marca rodzice dzieci już uczęszczających do przedszkola będą mogli składać deklarację kontynuowania wychowania przedszkolnego. Następnie od szesnastego marca do siódmego kwietnia przyjmowane będą wnioski o przyjęcie do przedszkola. Te wnioski będą dostępne na stronie internetowej urzędu, u nas w pokoju numer dwadzieścia dwa oraz w przedszkolach.
Deklarację gdzie składamy?
Również w przedszkolach.
Postępowanie rekrutacyjne rozpocznie się ósmego kwietnia i potrwa do siedemnastego. dwudziestego kwietnia natomiast w przedszkolach wywieszone zostaną listy dzieci zakwalifikowanych do nauki w danej placówce. Rodzice, którzy wskazali więcej niż jedno przedszkole, uzyskają informację o wynikach rekrutacji w przedszkolu wskazanym przez nich jako pierwsze. Kryteria i liczbę punktów potrzebną do zakwalifikowania dziecka żarscy radni uchwalą na jutrzejszej sesji Rady Miasta. Od poniedziałku zostanie wdrożony nowy system informatyczny do obsługi petentów w zakresie ewidencji ludności, wydawania dowodów osobistych i rejestracji stanu cywilnego. Funkcjonowanie nowej centralnej bazy danych o nazwie System Rejestrów Państwowych wprowadzi nowe druki i nowe zasady rejestracji danych, co może skutkować pewnymi niedogodnościami.
Po prostu czas obsługi petentów może się wydłużyć. Jeżeli do tej pory trwał około piętnastu minut, może się zwiększyć na przykład do pół godziny, ponieważ Dokumenty, wszystkie dane wprowadza się teraz do systemu. System ten ma posiadać bazę danych, którą też tworzą jakby fizycznie pracownicy, którzy będą ją wprowadzać i tworzyć. Dlatego ten czas może się wydłużyć. Przedtem było to wypełniane na dokumentach. Teraz będzie to wszystko wprowadzane do systemu komputerowego. Dlatego y, prosimy Państwa o wyrazu-, wyrozumiałość i, i cierpliwość. Y, mamy nadzieję, że będzie to funkcjonowało sprawnie. My się postaramy z naszej strony, żeby skrócić ten czas minimalnie.
Bazy danych na razie są puste, pracownicy urzędu dopiero od pierwszego marca zaczną je wypełniać. Wprowadzenie takiego systemu ma ułatwić nam załatwianie spraw. Ale jak mówią sami urzędnicy, sprawnie będzie on działał dopiero za jakiś czas. Kiedy? Okaże się w praktyce. Za sobą ma misje wojenne w Afganistanie i Iraku. Te wyprawy kosztowały go sporo zdrowia psychicznego. Dziś piszą o nim książki.
Szymon Mutwicki, były żołnierz zawodowy, uczestnik wielu misji, został bohaterem książki pod tytułem Straty żołnierzy z Afganistanu, której autorem jest Maksymilian Rigamonti. Książka opowiada dwanaście historii. Nie jest o wojnie, a o ludziach, którzy z powodu wojny coś stracili.
Oficjalna premiera odbyła się dwudziestego czwartego lutego w barze Studio w Teatrze Studio w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, gdzie byliśmy my bohaterzy, gdzie byli autorzy książki Magdalena, Magdalena i Maksymilian Rigamonti. No i było sporo ludzi, około stu, stu osób, którzy, które były zainteresowane.
Jest pan wzruszony?
E, powiem szczerze, że tak, że przeczytałem tą książkę wczoraj w pociągu podczas powrotu do Żar, do domu. E, trochę ludzie chyba dziwnie na mnie patrzyli. E, nie wiedziałem dlaczego. Później zauważyłem, że, że łzy ciekły mi po policzkach.
To powojenne opowieści żołnierzy, żon, które w wojnie straciły mężów i rodziców, którym zabito synów.
To nie tylko bohaterowie wojny, są tutaj też y, osoby, które coś straciły na tej wojnie. Są y, rodzice poległych żołnierzy, są żony, y, są żołnierze, którzy zostali ranni fizycznie i są żołnierze, którzy zostali ranni psychicznie.
Książka w poniedziałek trafiła do sprzedaży. Jej wydawcą jest wydawnictwo naukowe P W N.
Już w najbliższy weekend po raz drugi w Żarach na Wodniku odbędzie się ogólnopolski nocny maraton pływacki Otyliada. To największa tego typu amatorska impreza w Polsce.
Mamy zgłoszonych czterdziestu zawodników, ale jest możliwość jeszcze zgłoszenia się przed samymi zawodami. Będziemy przyjmować zgłoszenia, także liczymy na to, że będzie pobity rekord, będzie więcej osób w tym roku. No, zawody bardzo ciekawe, jako jedyna z pływalni tutaj na granicy zachodniej zgłosiliśmy swój udział. No, myślę, że będzie to świetna zabawa.
Impreza odbędzie się z dwudziestego ósmego lutego na pierwszego marca. Każdy, bez względu na wiek, płeć czy stan cywilny, może wziąć udział w maratonie.
Zgodnie z regulaminem zawody rozpoczynają się o osiemnastej, z tym, że maksymalnie każdy z zawodników może przepływać do godziny szóstej rano. Są dopuszczane trzy przerwy. Po dwóch godzinach pływania pierwsza przerwa pięciominutowa, po następnych dwóch godzinach kolejna przerwa dziesięciominutowa i po kolejnych dwóch godzinach maksymalnie trzecia przerwa piętnastominutowa. Są jeszcze dopuszczane takie przerwy bardzo krótkie na dwa łyki napoju czy skorzystanie z toalety.
Poprzednia edycja w Żarach zakończyła się ogromnym sukcesem. Padło kilka fenomenalnych rekordów. Jedna z uczestniczek, Monika Winnicka, pokonała trzydzieści kilometrów, co było najlepszym wynikiem w Polsce. Uczestnicy maratonu przepłynęli łącznie ponad czterysta kilometrów. Każdy z nich otrzymał specjalny certyfikat z wizerunkiem Otylii Jędrzejczak, mistrzyni olimpijskiej. Podobnie będzie w tym roku.
Dotarły do nas już nagrody. Będą to medale dla y, zwycięzcy, dla osoby, która przepłynie najwię-, największy dystans. Medal dla najstarszego uczestnika lub uczestniczki pływalnie. Będą również foczki wręczane dla najmłodszych uczestników, dla chłopca i dziewczynki. No i do, a każdy z uczestników otrzyma certyfikat.
Maraton rozpocznie się w sobotę o godzinie osiemnastej, a zakończy nad ranem w niedzielę.
Izabela Zwierz, witam Państwa serdecznie. Zapraszam na szczegółową prognozę pogody przygotowaną dla naszych terenów z Krajowego Instytutu Meteorologii. Jutro już piątek i całkiem przyjemny zapowiada się dzień. Słońce będzie nam towarzyszyło umiarkowanie w Żarach, natomiast duże zachmurzenie wystąpi w Gubinie, a najwięcej słońca odczują mieszkańcy Szprotawy. Ciśnienie dzisiaj wynosiło tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali, a jutro dużo niższe, tysiąc trzynaście. Nadal powieje południowy wiatr. Niestety przybierze na sile i w porywach osiągać będzie czterdzieści kilometrów na godzinę. Opady deszczu słabe i przelotne mogą przejść przez Gubin. Temperatura bez porannych przymrozków od zera do ośmiu w Gubinie i dziewięciu w Żarach i Szprotawie. W piątek dwudziestego siódmego lutego imieniny świętuje Gabriel, Anastazja i Julian. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego wieczoru.
Dziś w wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na przegląd prasy, czyli o czym przeczytamy w jutrzejszym wydaniu Gazety Regionalnej. Następnie Żyć z pasją. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie maratończyk Roman Oskierko. I na koniec zapraszam na wiadomości samorządowe ze Szprotawskiego Ratusza. Teraz żegnam się z Państwem, życząc miłego wieczoru. Do zobaczenia.